Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu prowadzi śledztwo w sprawie obozów specjalnych dla internowanych działaczy Solidarności. O wynikach śledztwa, a także zaangażowaniu młodych w poznanie historii sprzed lat rozmawiano na sympozjum Niepokorni w Kamasze. Po drugiej stronie weneckiego lustra świat oczami naszej opozycji. Relacja Katarzyny Kindykiewicz.
Stowarzyszenie Osób Internowanych Chełminiacy 1982 stara się dotrzeć do jak najszerszego grona uczniów łódzkich szkół, by poznali historię opozycji w PRL. W jednym z ostatnich konkursów dla szkół ponadgimnazjalnych, Niepokorni 30 lat później, wzięło udział ponad 90 uczniów.
Coś, co dzisiaj właściwie umiera i jest może powiedzmy niemodne słowo historia, niemodne słowo solidarność. Tam miało jednak swój oddźwięk taki, że to nasze przesłania i opowieści o tym, jak było w tamtych czasach ciężkich i trudnych, trafia do tej młodzieży.
Trzeba umieć do nich dotrzeć, bo bezpośrednio wydaje się, że nie, ale to, co w ramach Stowarzyszenia Wolnego Słowa robimy, prowadząc lekcje w szkołach, to się okazuje, że wtedy uczniowie są bardzo zainteresowani. Nauczyciele żądają, żeby im te lekcje powtarzać.
Zainteresowanie wśród młodzieży może wzbudzić kolekcja gazetek fałszywek przygotowywanych przez służby SB.
Tygodnik Mazowsze, w którym na dole jest oryginalny numer, u góry jest numer, w którym Służba Bezpieczeństwa podmieniła 5 tekstów.
W 2009 roku Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu rozpoczęła śledztwo m.in. w sprawie obozu utworzonego w 1982 roku w Chełmnie.
Śledztwo jest na etapie kończącym. Faktycznie przedstawiono dwóm generałom zarzuty popełnienia zbrodni przeciwko ludzkości, zarówno będącej zbrodnią komunistyczną, jak również w najbliższym czasie zostanie przedstawiony zarzut jeszcze kolejnej osobie, kolejnemu generałowi.
Organizatorzy sympozjum chcieli także zwrócić uwagę na obecną, często dramatyczną sytuację byłych działaczy Solidarności.
29 lat temu zostali powołani do wojska nie po to, by doskonalić umiejętności, ale by można było ich odizolować. Mimo że są ofiarami obozów wojskowych, dopiero teraz, po latach, zaczynają być uznawani za represjonowanych przez system. By ocalić tę część historii od zapomnienia, zorganizowali seminarium naukowe.
Celem odizolowania elementu ekstremalnego i wichrzycielskiego od środowisk w dużych aglomeracjach miejskich i poddania go reedukacji społecznej w warunkach dyscypliny i porządku wojskowego oraz działalności szkoleniowo-produkcyjnej. Taki był cel.
Warunki, w jakich odbywali tę mającą resocjalizować służbę, były nieludzkie.
Udowodnili nam, że mogą z nami zrobić wszystko. Ja swojej rodzinie powiedziałem po 15 latach w ogóle cokolwiek, co się działo w obozie. Oglądałem się w lewo, w prawo. Nikt w otoczeniu moim, Które w Łodzi znam jest sporo ludzi, nawet nie wiedział, że cokolwiek się działo.
Po latach milczenia odkrywają swoje historie po kawałku, walcząc o należne prawa, dlatego spotkania jak to dzisiejsze są takie ważne.
To dobrze, że wspomina się i przypomina się takie historie, bo myślę, że Polska Ludowa to nie jest to, co dzisiaj wszystkim się kojarzy z filmów Barei czy też z kompletnych absurdów. To był system, który z jednej strony był kompletnie faktycznie absurdalny i dziwny, że aż tak długo przetrwał, ale z drugiej strony system, który potrafił pokaleczyć, pobić, a czasem zabić, a na pewno uwięzić.
To była tak naprawdę ukryta forma represji politycznej pod przykrywką szkolenia wojskowego i dlatego dzisiaj rozmawiamy o doświadczeniach tych, którzy są na tej sali, a którzy, powtórzę to jeszcze raz, cierpieli pod pozorem szkolenia wojskowego.
Czterech z nich uhonorowano odznaczeniami resortowymi Ministerstwa Sprawiedliwości w uznaniu ich działań m.in. na rzecz konsolidacji środowiska osób represjonowanych w obozach wojskowych.